Lost in the sound, sound, into the light now. To the light, lost in the sound, sound, into the light.
Cześć, siemano moi widzowie, z tej strony Pirat Galaxy i ja was witam w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak składam oto taki R S M Titanic. R S M Titanic, czyli taki statek po prostu Titanica. Będę go składał sobie i ono będzie to składanie w przyszybszonym tempie. A jak widzicie, dzisiaj jestem w stroju kapitana, żeby to wszystko nawiązywało do właśnie do Titanica. Jestem tutaj w moim studyjku i tutaj będziemy również nagrywać. Już jest stąd odcinek z rodzicami, ale tutaj będziemy cały czas nagrywać. No i będziemy, tak jak mówię, nagrywać tutaj. No i teraz zabieramy się za montaż Titanica, tylko ja sobie złożę tutaj wszystko, położę wam kamerę tak, żebyście widzieli wszystko tutaj na stół, na Titanica, a i będziemy składać. Jeszcze wam powiem potem, jak będzie już kamera na stół, zrobimy sobie unboxing oczywiście i wam powiem, co będzie do składania potrzebne. No i dobra, jak widzicie, mamy tutaj już moje łapy widać, sam Titanic mamy, to będzie na waszej kamerze, żebyście wszystko wy dobrze widzieli, niekoniecznie ja. No i będziemy go odpakowywać, ale najpierw powiem wam, co potrzeba, aby zbudować taki Titanic. Na pewno wyposażcie się w taki pilniczek. Taki pilniczek, on jest tam niedrogi, może być mniejszy, ja taki akurat miałem w garażu. Nie? E, on będzie służył, jak po prostu mamy, bo tam zaraz wam pokażę, są do przypiłowania, na przykład mamy takie elementy różne, bo wiecie, bo jak wyrywacie, czy tam wycinacie z tego, z tej tacki takiej, to wtedy zawsze zostają takie elemenciki z tego. No i to trzeba opiłować, żeby wszystko ładnie wychodziło. Następnym naszym elementem będą takie obcinaczki, cążki zwykłe, na pewno je znacie. One po prostu się, no nimi się po prostu wycina z tacki te elemenciki. Zobaczycie, że na pewno będą w użyciu. No i nożyk. Mam nadzieję, że nie trzeba go będzie używać, nic tam zeskrobywać, aby się wszystko mieściło, ale możecie mieć w razie wypadku, na przykład jeszcze mógłby być młoteczek, żeby coś przybić, ale to ja sobie to właśnie zrobię tym nożykiem, jakby trzeba było. Chwycę go tutaj, cyk, cyk, cyk i mamy przybite, nie? E, no to co? Teraz zabieramy się za unboxing tego. E, to opakowanie jest, jak widzicie, troszeczkę zdezolowane już, e, bo ja je otwarłem, bo no, dostałem je od mojego wujka z kanału siedem metrów nad ziemią. Także wpadajcie na ten kanał oczywiście. Dostałem je w listopadzie i ja je troszeczkę otworzyłem. No i z tego czasu pudełko jest troszeczkę zdezolowane.
No bo już minęło jednak trochę czasu, nie? To ma dwadzieścia centymetrów szerokości. Zaraz wam pokażę, jak to jest, tylko sobie wyciągniemy wszystko. Tutaj są jeszcze farbki, bo na samym końcu trzeba będzie sobie to pokolorować. Ale to już mniejsza z tym. Tyle tutaj jest elemencików. Gdzieś tutaj jeszcze powinna być instrukcja, której nie widzę. Hmm. I co teraz? Jak widzicie, wszystko jest. Cały pokład i wszystkie inne części są, ale nie widzę tutaj instrukcji obsługi tego, znaczy składania. Hmm. Wiecie co, dajcie mi chwilkę, ja sobie popatrzę, może w internecie gdzieś jakąś instrukcję składania znajdę. No i dobra, słuchajcie moi widzowie, znalazłem taką instrukcję sobie tutaj składania właśnie w tym tego statku Titanica. W zestawie mamy jeden klej oczywiście, ale my mamy po prostu dwa, bo tak dostałem tyle tych klejów. Spróbujmy któryś z nich odpiąć. O, widzicie? Taka jest malutka igiełeczka i przez to klej. Wychodzi klej strasznie śmierdzi, aż w oczy szczypie, ale to nic. E, mamy dwa kleje, jeden był w zestawie, a drugi, jak widzicie, jest domówiony tutaj. E, oczywiście nasz stateczek do składania. Tutaj widzicie, nawet się już kawałek wyłamało tego. E, no i oczywiście mamy jeszcze sobie takie coś jak podstawę do naszego Titanica, którą po prostu sobie będziemy tutaj wszystko robić. Także ja to podsyłam Wam. No i się zabieramy za składanko, nie? No bo nie ma na co czekać. No to tak. Na instrukcji, z tego co tutaj widać, to mamy sobie pierwszy złożyć okręt statku, ale tutaj, jak mówię, będzie teraz wszystko w timelapsie, więc trzy, dwa, jeden, timelapse. A no i jeszcze zapomniałem Wam powiedzieć, że w zestawie jest pędzelek i coś takiego, i to trzeba moim zdaniem odbić gdzieś. I farbka jeszcze jedna, bo to są dwie farbki. I gdzieś to była jeszcze kalka, ale ja jej tu już znowu nie widzę. No ale to dobra. W każdym razie tu jest model R S M Titanic i się zabieramy za składanie timelapse za trzy, dwa, jeden, start.
No i dobrze, jak widzicie, zacząłem składanie. Teraz przygotowałem sobie już naszą podstawę od statku i wycinam pewne elementy, które będą nam potrzebne do złożenia tego statku. Teraz, jak widzicie, kleję dwa małe elemenciki, które dosyć ciężko się klei, ponieważ chyboczą się one na boki i trzeba je sobie po prostu dopasować, aby to wszystko jakoś wyglądało.
Teraz kleję właśnie ten drugi elemencik, ten tylni. Tak jak mówię, to nie jest jakieś łatwe, bo trzeba sobie tak, jak tu widzicie, dopasować to. Ja tutaj nawet troszeczkę przycinałem, bo mi nie chciało wchodzić. No to teraz wyłamujemy ten duży elemencik, którego też musimy przykleić tutaj, bo gdybyśmy go tutaj nie przykleili, to by po prostu całego statku nie było. Także ten elemencik też jest dosyć trudno przykleić, bo jak widzicie, po bokach wychodzą te dwie części, no i ja je próbuję teraz właśnie jeszcze doklejać ze sobą, ale no jak sami widzicie, nie chce mi się to udać. Cały czas próbuję to skleić i troszeczkę nawet dmucham, <clears throat> aby się to po prostu wszystko skleiło. O, teraz próbuję właśnie dokleić ten element, nawet nie widać, bo wziąłem to w ręce za statyw, żeby jakby to złożyć w ogóle, jakkolwiek. Ale potem stwierdziłem, że trzeba to właśnie złożyć tak, najpierw z obudową, a potem trzeba po prostu zrobić z tego, wpiąć to do samej podstawy statku. Także jak widzicie, tutaj <clears throat> mam już na samej podstawie statku to położone. I teraz no właśnie Wam powiem, że chciałem to przylepić sobie na to podstawę statku, no ale jak próbowałem to przylepić, to mi się nie chciało przylepić, więc musiałem też troszeczkę podmuchać, a jak podlepiłem w całości, to od razu się przylepiło, nawet nie zdążyłem tego nagrać, jak się przylepiło. Teraz jak widzicie, montuję górę statku, to takie bardziej elemenciki wygórowane nad statkiem. No i te elemenciki, tak jak widać, tutaj sobie montuję. I tak będę montował przez jakiś czas. Jak widzicie, są tutaj bardzo malutkie elemenciki, takie jak na przykład, na przykład przód statku. To jest bardzo malutki elemencik, do którym się trzeba uporać, albo na przykład jeszcze mniejsze są chorągiewki, albo na przykład antenka z tyłu Titanica, to już jest po prostu ta, taki całkiem tyci tyci element. Także to nie jest jakieś takie proste, ale w trakcie, jak nic się, nic się tutaj na kadrze na razie takiego ciekawego nie dzieje. O, teraz właśnie przylepiam część taką malutko też bardzo. To Wam powiem, że w komentarzach, jak napiszecie R M S Titanic, to dostaniecie po prostu serduszko, bo to nawiązuje teraz do takiego klimatu i ja Wam będę dawał serduszko, tylko musicie to napisać w komentarzach, bo inaczej nie będę miał Wam jak dać serduszka. Teraz jak widzicie, z tego co widzę, następuje klejenie właśnie tych chorągiewek, o których przedtem wspominałem. One są po prostu takie malutkie i ciężko się je klei. W ogóle Potem wkleiłem ich za dużo, było ich siedem, a miało być ich sześć i dwie miały zostać do przodu. W sumie miało być ich, no tak, miało być ich sześć, a ja miałem ich osiem w sumie wklejonych, więc te dwie postanowiłem wyciągnąć, których nie było na instrukcji i słusznie to zrobiłem, bo potem na przodzie trzeba było je po prostu i tak zalepić. Także to jest właśnie coś takiego, że trzeba to wiedzieć co i jak, bo ja jak patrzyłem na tą instrukcję, to mi się wydawało, że to nie trzeba, a jak się okazało potem, to trzeba. Teraz jak widzicie, kleję takie długie strasznie anteny, można to nazwać, które też były na Titanicu w zestawie do montowania. No i te anteny też trzeba powoli sobie zwłaszcza odrywać, bo jedną z tyłu mam troszeczkę ułamaną, mam chyba tam, nie wiem, z pół centymetra mniej, ponieważ, tak jak mówię, antena się po prostu urwała, ale to jak ją odpinałem, więc ona jest też bardzo delikatna, więc mogliby robić tak tako ciutkę um, grubszą tę antenę, aby ona się tak po prostu nie urywała. Tutaj teraz y, mało co widać, no bo wziąłem ten statek znowu w swoje ręce i go tam składam, chucham, dmucham ogólnie. Teraz już statek coś widać i teraz będę montował jakiś element, jeszcze nie wiem dokładnie jaki. E, także no, będę montował jakiś element i tutaj, jak widzicie, jest montowane teraz takie dameczki, takie jakby, jakby to powiedzieć, balustrady o, na statku, które też były do zamontowania. Niestety strasznie ciężko się je montowało, ponieważ one tam były do wsadzenia w dziurki, jednak dziurki były tak zrobione, że się nie dało ich wsadzić w dziurki, e, więc musiałem tam chuchać, dmuchać, podmuchiwać, żeby to wszystko wyszło. No i wyszło, bo samo się na kleju po prostu osadziło. Nie trzeba było wrzucać w żadne dziurki, bo maszty trzeba było w dziurki wrzucać. I to jest bardzo dobre rozwiązanie, że się w dziurki maszty wrzuca, ponieważ one są wtedy bardziej wytrzymałe, nie? Teraz kleję właśnie drugi maszcik, który jest z tyłu. Tam taki maszcik jak przedtem i no tak jak mówię, ten z tyłu jest ułamany, bo to jest taki cieniutki plastik, jednak ułamał się w takim momencie, że wygląda, jakby po prostu nie był ułamany. Teraz wklejam jakieś malutkie części, których właśnie nie sposób wam znaczy pokazać tak, bo wy to widzicie, tylko tak jak ja teraz oglądam, to nie sposób jestem wam wytłumaczyć, jak to zrobić, bo po prostu to były części klejone późno dosyć. Teraz jest klejone są, teraz zauważyłem, kominy.
No też było parę trudności z ich składaniem, ponieważ się brało te kominy i jak te kominy się właśnie składało, to one, no ciężko było je złożyć, bo nie wchodziły one tak idealnie w siebie, co oczywiście nie było zbytnio przyjemne. E, no tak jak mówię, kominy nie wchodziły idealnie w siebie, ale jakoś się to też udało złożyć. Namontowanie na podstawę Titanica tych kominów to już była pestka, można powiedzieć, no bo nie było tam nic trudnego. Robiło klik, klej, nic trudnego. Potem na przodzie się montowało też takie malutkie elemenciki, jak właśnie te chorągiewki. No i w sumie tu już żadnych problemów nie było. Potem zostało im pomalować, złożyć podstawę i jeszcze tam parę innych elemencików dołożyć, co zobaczycie w dalszej części filmu. A ja już z lektorem się z wami żegnam. No i dobrze, R S M Titanic już za mną. Jak widzicie, jak dalej jestem światem, mam swoją szablę tutaj. Mogę nią wymachiwać i zabierać innych. Spadła mi podszyweczka. No, pięknie. Tak wygląda nasz Titanic. Powiem wam, że nie było go tak strasznie łatwo złożyć, ale efekt jest, wam powiem, bardzo fajny. Teraz jeszcze trzeba złożyć podstawę, którą już złożyłem. No i trzeba jeszcze nakleić tylko te logo R S M Titanic na podstawę, e, paseczki ponaklejać i wziąć jeszcze i to pomalować, żeby nie był taki zwykły i biały, ale to już z malowaniem nie będziemy robić timelapse'a, tylko ja już to pomaluję i nagram wam gotowy efekt. No i ja was witam z powrotem, moi widzowie, i ja już pomalowałem mój stateczek. No i wszystko, tak jak mówię, jest już gotowe, wymalowane, więc stateczek ostatecznie wygląda tak. Jak widzicie, statek jest bardzo ładny. Tutaj sobie mikrofonik podsuniemy, będzie mnie lepiej widać. Statek jest bardzo ładny.
Tutaj ma nawet odwzorowane śmigiełka z Titanica. I tutaj te kropeczki tutaj, jak widzicie na kokpicie, które o tu wam pokażę, to to są, znaczy na kokpicie, na tej obudowie statku, jakby nie wiem, jak to się fachowo nazywa, to są okienka, które po prostu się maluje, no nie maluje jak to chce, ale ja to dałem wykałaczką i tak po prostu, wiecie, robiłem takie małe kropeczki, długo to zajęło, ale efekt, jak widać, cały statek płonie w okienkach, wszyscy świecą, znaczy, że jest noc. Tutaj, jak widzicie, mamy tutaj te śruby. No, widać to, widać. Mamy tutaj te śruby. No i są oczywiście jeszcze kominy na statku. Tak wygląda góra statku. E, oczywiście barierki zostawiłem białe, takie jak mają być. I tutaj jeszcze trzeba było pomalować na biało, dokładnie tutaj. I po drugiej stronie tak samo. Trzeba było pomalować na biało, żeby to wszystko wyglądało tak jak prawdziwy Titanic. Jeszcze tutaj kominy powinny być granatowe, ale musieliby dołączyć granatową farbę w zestawie, ja bym musiał je znaleźć jeszcze. Gdzieś u siebie jakoś taką granatową farbę. <clears throat> No a co? Stateczek jest piękny, nawet są odwzorowane to takie maszciki. Kominy są również przechylone, także stateczek jest piękny, tu jest nakładka, podkładka i to się wszystko stawia, zespoja, zespaja się razem i tutaj trzeba trafić w dziurkę i wszystko razem wygląda właśnie tak następująco. Piękne. Na pewno będzie stało u mnie na półce. No a co? Ja się z wami żegnam, moi widzowie. Także subskrybujcie kanał i oczywiście lajkujcie. A ja się z wami żegnam, bo już statek złożony. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Więc cześć! Arr!